Witam YouTube, mamy 15 kwiecień, piątek. No i zaczynamy standardowo od Bitcoina. Przypomnienie globalne, wiem, że już część z Was <clears throat> to nudzi. Dla mnie cały czas jest możliwe zejście poniżej tego dołka fali A i to jest główny scenariusz i czy to się wydarzy, czy to się nie wydarzy, nie wiem, ale jeżeli się wydarzy zejście poniżej tego dołka fali A, to będę to traktował jako możliwe zakończenie korekty nieregularnej i dopiero w tych miejscach będę szukał dla siebie sygnału do tego, że faktycznie jest to dobre miejsce, które ma dać nam dalszy wzrost. Lokalnie było tak. Były tutaj wcześniej te dwa wejścia, które mówiłem, że przy tym trójkącie, jak on tu zostanie wybity dołem, to zamykam te pozycje i one zostały zamknięte. Kolejnymi okazjami, jakie miały się pojawić, to podtrzymanie tutaj tego trendu. Mówiłem, że jeżeli ten trójkąt tutaj wyjdzie dołem, to gdzieś powtórzenie tej korekty od tej będzie próbą zatrzymania spadków, tak? Ale liczyłem tutaj na to, że może nawet taka czarna się pojawi korekta, niestety pojawiła się fioletowa, już nie jest ona zaznaczona. Oj, współpracuj. Powtórzenie fioletowej korekty i tu pierwszy skalp, ruch, który zabezpieczał nam pozycję, drugi ruch, który zabezpieczał nam pozycję. Gdzieś tam na grupie próbowaliśmy to handlować na, jak to ja mam w zwyczaju mówić, zabezpieczenie przed wzrostami, bo dla mnie kierunek jest spadkowy. I tu jest kolejne miejsce, które też na grupie żeśmy traktowali jako zabezpieczenie przed wzrostami. Miałem w ogóle tego nie handlować, sobie odpuścić, no ale wyszło tak, że byłem przy tym i z grupowiczami to żeśmy próbowali handlować. Zaraz wytłumaczę, o co chodzi w tym handlu, tylko naniosę linię, którą już usunąłem, bo mi przeszkadzała w mniejszym interwale. Chodzi mi o poziom 618 dla takiej struktury, która nazywa się korektą pędzącą, którą jeszcze dopuszczam, że mogła być to w fali B. Kiedyś Wam rysowałem, że taki scenariusz jest możliwy, że to jest fala A, to będzie fala B i jeszcze dostaniemy powtórzenie tej korekty gdzieś kiedyś. No jeżeli taki scenariusz by się <clears throat> zrealizował, no to te istotne miejsca do tego scenariusza próbowałem handlować. No i tutaj, jak mówiłem, że nie będę tego handlował, to z grupą stwierdziliśmy, że coś spróbujemy, bo pojawiły się tutaj sygnały do tego, że może być wzrost.
No i handel wyglądał tak, że pierwsze odreagowanie pozwoliło nam zabezpieczyć się przed stratą, czyli zrealizowanie te przysłowiowe 50%, żeby ewentualnie jak cena zrobi 50% w dół, to wyjdzie to zero po prostu, więc te pozycje są po prostu zabezpieczone i te są traktowane jako pozycje przed ewentualnymi faktycznie wzrostami dalszymi. Później dotarliśmy, gdzieś tutaj Sebastian jeszcze na grupie miał taką strukturę, przy czym jej już nie było, taką strukturę, która wyglądała jak trójkąt, korekta płaska, też stąd wzrost, więc to fajne, bo z ciasnym stop lossem, wzrost pokaźny do kolejnego oporu, jaką jest ta czarna korekta, o której mówiłem wcześniej, że to będzie miejsce, które ma dawać dalsze spadki i ta, a to jest skopiowane, i ta pomarańczowa korekta, która ma dawać dalsze spadki. Jeżeli te korekty zostaną pokonane, to faktycznie uznam, że to zabezpieczenie przed wzrostami było słuszne i uda się dalej rosnąć. Na tą chwilę powtórzenie czarnej korekty daje konsolidację i spadek. Spadek do wsparcia, który gdzieś na grupie też próbowaliśmy tutaj jeszcze dokładać do tych pozycji, które tutaj są, że może jednak, ale no jest to tak słabe, że ja się z tego wymiksowałem, znaczy wymiksowałem, pozamykałem te pozycje, widząc jak reakcje są słabe. I co dalej? Dalej za plecami mamy trend spadkowy i ten trend obowiązuje. Dopóki ten trend nie został złamany, zakładam, że te spadki będą kontynuowane. Mam zabezpieczenie przed wzrostami, że jeżeli faktycznie ten trend się tutaj już złamie, ok, ale nie mogę twierdzić, że ten trend się już na pewno złamie z tego miejsca. Jest to zabezpieczenie przed tym, że faktycznie mógłby się tutaj złamać, ale nie musi. Poniżej jest jeszcze jeden poziom na cenie 30, powiedzmy 39 tysięcy. 39 tysięcy to kolejny poziom, który może dać jeszcze jakiś wzrost, ale jeżeli pokonamy poziom, a już nawet nie poziom, ale ogólnie mój scenariusz jest taki. Jeżeli będą wzrosty, to może z niższych poziomów, może z tego niższego poziomu właśnie z 39 tysięcy, ale to mówię, ja już tu nie będę w to ingerował, bo mam zabezpieczenie, które ewentualnie wyjmiemy na zero i tyle. Ale na tą chwilę nie jestem w stanie określić, w którą stronę pójdzie rynek. Trzymam się tego, że trend jest spadkowy i dopóki jest spadkowy, to kierunek jest w dół. Jeżeli byłoby faktycznie złamanie tego trendu, że zrobimy większy ruch niż ta pomarańczowa korekta, uznam, że ok, wszystko jest dalej w porządku, impuls i do dołu będą korekty i te korekty znowu będę wyznaczał ich zakończenie i dalej będę pchał rynek ku wzrostom. A na tą chwilę może jesteśmy w trakcie dalszych spadków, czyli realizowania scenariusza, który ma zejść poniżej tam 30 tysięcy, tak, tego głównego. Cały czas jest to możliwe i w sumie to na to liczę, że to się prędzej czy później wydarzy.
Ale jakbym się mylił, to mówię. Istotne miejsca, które wyznaczam na ewentualne wzrosty, to je handluję i zabezpieczam na ewentualny scenariusz, że jednak te wzrosty faktycznie będą. Tyle jeżeli chodzi o Bitcoina na ten tydzień. I teraz jeżeli chodzi o alty, nie mam dzisiaj żadnego wybranego altcoina do analizy, to z tego względu, że przyjrzałem sobie kilkanaście tych altcoinów i wszystkie wyglądają w taki sposób, że mamy na nich trendy spadkowe i żadnych oznak złamania tych trendów, czyli wszystkie wyglądają, niektóre wyglądają w ten sposób, niektóre wyglądają w ten sposób i wszystkie mają utrzymanie trendów, że wszystkie ruchy, które były do góry, są powiedzmy korektami naturalnej wielkości w trendzie spadkowym. I nie ma tu żadnej oznaki do tego, żeby się ten trend zawracał, więc nie wiem, co miałbym wam powiedzieć. Po prostu trendy spadkowe trwają i dopóki się nie złamą, to handel do góry jest dla mnie ryzykowny. Więc przejdę sobie od razu do indeksów. Indeks SP500, przypomnę tylko globalne spojrzenie, czyli mamy na tyle głęboki spadek, że otwarta jest furtka na 3800, po czym ruch trójfalowy, który się tutaj utworzył, zostaje złamany, więc istnieje prawdopodobieństwo, że może do tych 3800 nie spadniemy. Może, ale nie neguję tego jeszcze. No i zacznę powoli uznawać, że teraz do dołu są korekty. Czyli jeżeli faktycznie to było złamanie trendu i to już koniec spadków i celujemy w ATH, to muszę uznać, że to są teraz korekty. Więc powtórzenie tej niebieskiej korekty będę na grupie wyznaczał tu jeszcze jakieś ciasne miejsca do tego, żeby tutaj spróbować to zatrzymać. Będę szukał właśnie w tej strefie na powtórzenie tej korekty 1 do 1 na handel dalej do góry. Jeżeli takiego miejsca nie udałoby mi się wyznaczyć, a cena faktycznie będzie stąd zawracać, to poczekam na złamanie lokalnego trendu i będę dalej impuls, korekta i próbował handlować to do góry. Jeżeli jednak zrobimy jakieś głębsze zejście, to uważam, że faktycznie może furtka, tak jak mówię, na 3800 jest otwarta, więc te spadki są możliwe i dopóki nie zobaczę wyraźnego złamania tego trendu tutaj na wzrostowy, nawet poniżej, nie będę po prostu podejmował żadnych pozycji długich. Dow Jones. Dow Jones globalnie sytuacja podobna do Nasdaqa, też mamy ruch na tyle głęboki, że furtka otwarta jest w tym wypadku na poniżej 30 tysięcy, więc jeżeli taka furtka jest otwarta, więc jest możliwość takiego spadku. Miejsca tutaj w tamtym tygodniu chwaliłem jednego z uczniów, Adama, który bardzo sprytnie tutaj rozszyfrował ten układ na spadki. Gdzieś tu kontynuacja tych analiz na grupie, gdzieś 1 do 1. Tu jeszcze wcześniej wyznaczałem, jak przy poniedziałkowym spotkaniu, taką strefę, która dała jakiś spadek, ale docelowo jeszcze wrócili do całej strefy i <clears throat> zretestowali linię trendu od dołu. Także tu był jakiś tam spadek, później powrót, linia trendu jeszcze w strefie, ostatni poziom i kontynuacja spadków po niższy dołek. Więc to, co się tutaj dzieje, pokazuje się pewna przesłanka, że pojawia nam się zielona strzałka. Dla mnie to nie jest jeszcze wystarczający dowód na to, że tutaj zawracamy i mamy wzrost. Absolutnie nie. Odbijamy się po prostu od wsparcia poprzedniego szczytu, a miejsce na pozycję długą będzie mnie interesować w momencie, jeżeli tu zobaczę zdecydowane złamanie trendu i wtedy zacznę myśleć o tym, że mam impuls korektę, ale dopóki tak naprawdę nie otrzymam tych poziomów, to nie chciałbym tutaj za bardzo szukać pozycji długich. A te poziomy wynikają z powtórzenia tej korekty, którą nazwałem falą A. Jeżeli faktycznie to miała być fala C, to chciałbym, żeby ona się zatrzymała tutaj w tych rejonach między 33 500 a 33 000 i w środku tej strefy takie najmocniejsze miejsca dla mnie 33 430, 33 280 i tutaj będę szukał zatrzymania tych spadków, jeżeli tutaj dotrą. Jeżeli tutaj nie dotrą, tu wystąpi złamanie trendu, to będę podejmował decyzję tu, ale niestety nie jestem w stanie aktualizować dla Was tego codziennie, więc uprzedzam tylko, jakie ruchy chciałbym tutaj robić, więc na tą chwilę jestem w stanie wyznaczyć tylko tą strefę, a tutaj jeżeli byłoby złamanie, to dopiero po tym złamaniu będę oceniał, jak głęboką korektę dopuszczałbym w tych ruchach. Kolejnym walorem jest Nasdaq. Na Nasdaqu globalna sytuacja wygląda w ten sposób, że tutaj nie mamy złamania. Złamanie było tylko dla tego trendu, dla globalnego trendu mamy powtórzoną tą korektę i to jest chęć do tego, żeby były wzrosty. No i te wzrosty się pokazują. <clears throat> Mamy trend spadkowy, który zostaje złamany, więc jeżeli zostaje złamany, to stawiam tutaj jedynkę. Jeżeli stoi tutaj jedynka, to musi się pojawić dwójka. Dwójka to jest konkretna struktura korekcyjna, którą musi się tutaj narysować. Na tą chwilę tej struktury nie ma, więc mam dwa scenariusze. Albo tu się pojawi fala druga, albo po prostu będziemy mieli jakiś tam ruch trendowy. Teraz gdzie mogłoby się to zatrzymać? Jeżeli nie mam struktury fali drugiej, to nie wiem, gdzie to może się zatrzymać, więc mam dwa scenariusze. Albo z tego narysuje się jakiś rodzaj korekty. Na przykład teraz narysowałem taką strukturę, która przypomina korektę płaską. Nie musi być taka. Handluję cztery rodzaje korekt, akurat taką narysowałem. Chodzi mi o to, że jeżeli tu się narysuje układ, który będzie mnie interesował, to będę szukał jego zakończenia. Na razie to, co się rysuje, jest dla mnie pierwszą falą korekcyjną, jaką jest fala A.
Jeżeli nie utworzy się żaden układ korekcyjny, po prostu dostaniemy spadek, który będzie głębszy niż... Będzie po prostu powrotem do tej żółtej strefy, to będę traktował to w ten sposób, że jeżeli złamie się ten trend, tak, jeżeli zaobserwuję przesłanki do tego, że ten trend się złamał, ten spadkowy na wzrostowy, to zacznę handlować już do góry, impuls, korekta. Ale to musi się wydarzyć. Na tą chwilę złamania takiego nie ma, mamy korektę, korektę i na razie ewidentnie widać, że to jest lokalny trend spadkowy i dopóki on trwa, to czekam, aż się zakończy. Jak się zakończy, to będę handlował do góry. Więc też prosta trochę analiza. Na dzień dzisiejszy nie ma tu nic takiego istotnego dla mnie. I teraz aktualizacja złota. <clears throat> Tydzień temu byliśmy na budowie tego trójkąta i mówiłem, że jeżeli cena wyjdzie z tego trójkąta dołem, to prawdopodobnie atakujemy ten dołek. Jak wyjdziemy górą, to będziemy zmierzać ku tym poziomom, które wyznaczyłem na short, tak? I teraz a propos tych poziomów na short, był pierwszy poziom, jaki uznawałem za najsilniejszy. Mówiłem, że nie lekceważyłbym w przyszłości nawet tych poziomów, jeżeli jednak cenie udałoby się tutaj dotrzeć. Więc na tą chwilę mamy zaliczenie pierwszego poziomu i pojawiają się reakcje podażowe. Te reakcje podażowe dają nam sygnał do tego, że faktycznie jest to istotne miejsce, bo odbywała się tutaj długa walka. Pierwsze gdzieś tam zaliczenie poziomów i powtórzenie korekty, to tam już na żywo aktualizowane na grupie, miało dać nam zabezpieczenie przed stratą, czyli taki spadek, pierwsza korekta, zamknięcie 50% pozycji i wtedy stąd dotąd mamy stop loss, prawda? Czyli jeżeli cena faktycznie wróci do tego miejsca, to jesteśmy na zero, bo tyle ile tu wyliśmy, to mogliśmy tutaj stracić. Więc pozycja jest zabezpieczona i czekamy na zrealizowanie scenariusza. Realizacja scenariusza wygląda tak, że chciałbym zobaczyć zejście poniżej tego dołka, a docelowo nawet 1830, tak? I to będzie kolejne miejsce, które uważam, że jest miejscem popytowym. Ale to mówiłem już na poprzednich nagraniach. Więc wracając tutaj do tych spadków, te spadki będą miały bardzo wielki problem z tym, żeby się tutaj przebić, więc nie sądzę, żeby to się wydarzyło jakimś takim mocnym swingiem, chociaż wszystko na rynkach jest możliwe, bo po drodze będą miejsca, które będą powstrzymywać to przed spadkami, więc raczej nie będzie to ruch, który będzie trwał szybko. Możliwe, że to będzie się w taki sposób odbywać. No i cóż, jeżeli to zostanie pokonane, no to wyżej będą poziomy, które też będą mnie interesować do tego, żeby to zatrzymać. Głównie poziom 2000.
Tak, na poziomie 2000 też będę oczekiwał dalej spadku, bo tak jak mówiłem na poprzednich nagraniach, jeszcze wcześniejszych, zanim ta struktura się tutaj utworzyła, to mówiłem, że jeżeli mamy tak dynamiczny spadek, to chciałbym jeszcze jeden spadek i ten spadek się tutaj utworzył. Tylko teraz to, co się utworzyło tutaj łącznie, tworzy nam strukturę, która może dać nam jeszcze jeden spadek. Jeżeli to ma się wydarzyć, to to były dla mnie istotne miejsca i pierwsze istotne miejsce jest aktualnie handlowane. Teraz sreberko. Srebro, już nie pamiętam, na czym skończyłem dokładnie, bo to chyba nazwałem 2 tygodnie temu. Najpierw była struktura na spadek, to było istotne miejsce dla scenariusza, które miało dawać spadki i dało spadek, który wybija dołek i było pytanie, czy to jest 1, 2 i trwające 3, czy scenariusz alternatywny, który mówił, że tu mamy zakończenie korekty tak zwanej pędzącej, że jednak będziemy próbować atakować wyżej. I były dwa miejsca, tu były poziomy i tu były poziomy. I teraz który z nich zadziała? Na razie działa pierwszy. Działa pierwszy z dużym powodzeniem. Jeżeli, i taki obrałem sobie scenariusz trochę przygotowany pod złoto, jeżeli miałoby się wydarzyć tak, że złoto miałoby pociągnąć za sobą srebro, jeżeli faktycznie ten spadek miałby się wydarzyć, bo na tą chwilę dla tego trendu, który lokalnego, który się tutaj tworzy, ta korekta czarna zostaje powtórzona w tym miejscu i tu mamy atak na kolejny lokalny szczyt. Jeżeli ten atak się powiedzie, to prawdopodobnie w złocie ten short zostanie już wywalony, ale jeżeli to jest tylko test, czyli naturalna reakcja na 1 do 1 dla podtrzymania trendu, możemy zobaczyć to w ten sposób. I teraz wsparciami dla ewentualnych spadków na srebrze pod scenariusz taki, że to było istotne miejsce na dalsze wzrosty, to takimi istotnymi miejscami byłoby dla mnie powtórzenie tej korekty. Od tego szczytu, tak, jeżeli będzie to wyższy szczyt, to naturalnie będzie trzeba tą fibę przyciągnąć na aktualny szczyt. Jeżeli ta korekta faktycznie wydarzy się już teraz, to pierwszy poziom tej strefy 1 do 1, która tutaj jest, i ostatni poziom są istotnymi miejscami do tego, żeby próbować zatrzymać spadki i dać nam dalszy wzrost. I tak to widzę na dzień dzisiejszy. Myślę, że prosta analiza, niezbyt skomplikowana. Ropa. Na ropie długo tutaj nic nie robiłem, poza tym shortem, który został prowadzony i gdzieś ostatecznie zamknięto już wszystkie pozycje po osiągnięciu tak wysokiej korekty, która była ryzykiem powrotu do wzrostów. Dlatego uznałem, że dopóki tutaj sobie trwał ten trend fajnie, była jakaś realizacja zysków, ale jak już się zamknęło, to wszystkie pozycje, które zostały, stwierdziłem, że zamknę. Czy to był dobry ruch? No, był to ruch przede wszystkim, który dał dobry zysk.
Docelowo analiza mówiła, a jeszcze wracając do takiej różnicy między handlem a analizą, że handel to jedno, analiza to drugie. Pamiętajcie, że analiza wyznacza nam kierunki i tak dalej, ale handel niekoniecznie musi wyglądać w ten sposób, że jeżeli zakładam, że tu ma być istotne miejsce do spadków, a 80 dolarów ma być celem, to nie oznacza, że ja tą pozycję za wszelką cenę będę trzymał bez żadnej realizacji po drodze do 80 dolarów, bo to jest po prostu nienormalne, żeby tak robić moim zdaniem. Więc ja zawsze, jeżeli mam zyski już pokaźne, to je po prostu realizuję. Czasami jest tak, że mam na tyle czytelny trend, bo jeżeli ten trend dalej byłby czytelny, który zachowałby swoją siłę i niczym by mnie tu nie wystraszył, nawet takim dużym powrotem, to bym to po prostu trzymał dalej. Ale jeżeli powstają jakieś wątpliwości, to lepiej zrealizować, niż później wyjść z niczym, prawda? A to, co chciałbym zobaczyć przede wszystkim, tak jak mówiłem po tym spadku, że po korekcie chciałbym zobaczyć co najmniej jeszcze jeden spadek, który wybije ten dołek i minimalnie to, co <laughs> chcieli zrobić, powinni zrobić, moim zdaniem, to zrobili. Docelowo było 80 dolarów i dalej moim zdaniem jest to możliwe, ale minimum to, co chciałbym zobaczyć, to zostało zrobione, czyli wybicie tego dołka zostało paroma tam centami, ale zostało, więc to już nie jest tylko jeden swing, tylko to już jest wyraźny ruch trójfalowy, który może się zakończył, może nie. Teraz czy się zakończył, czy się nie zakończył. Jeżeli <clears throat> mielibyśmy mieć dalsze wzrosty, to chciałbym pokonania 109,5 dolara, dopóki to ogólnie tej czarnej linii 109 i 68 centów. Jeżeli to nie zostało pokonane, to cały czas spadki są możliwe. Tu wyznaczyłem sobie takie miejsce, które mogłoby być istotne do tego, żeby próbować dalej spadać. A wynika to z mierzenia całego tego spadku tutaj i są to poziomy 618, 667 z naciskiem na poziom 618. To faktycznie jest miejsce, które może zatrzymać ten wzrost i wywołać korektę, a docelowo nawet nowe dołki. Tego nie wiem. Zobaczymy, niech rynek to rozstrzygnie, ale jest to przede wszystkim dla mnie istotne miejsce do tego, żeby wywołać co najmniej korektę, która pozwoli się zabezpieczyć i ewentualnie prowadzić pozycję, częściowo ją realizując po drodze. Taki jest mój plan na mój handel. Tutaj lokalnie było dla mnie zbyt ryzykowne, żeby handlować w górę albo w dół. Wyznaczałem sobie tutaj jeszcze takie strefy, które niektóre zrealizowały się w 100%, czyli wybiły lokalnie nowy dołek. Ta korekta już dała tylko jakieś tam odreagowanie na zasadzie utrzymania trendu, czyli wejście w strefę, zrobienie korekty 1 do 1 i dalszy handel, więc miejsce, które dla mnie było minimalnym targetem, zostało tutaj osiągnięte, a po czym strefa została już rozjechana.
No i tyle. Także żadnego istotnego miejsca po drodze tutaj nie widzę, które byłoby dla mnie interesujące, więc prawdopodobnie będą tutaj wzrosty, a to, co będzie się rysować tutaj do dołu po drodze, to będą po prostu korekty. Chociaż chciałbym tutaj zaznaczyć, że jakbyśmy sobie rysowali strzałki, to te strzałki tutaj cały czas są jeszcze czerwone i dopóki ten szczyt nie zostanie pokonany, to nie ma tutaj nawet zielonej strzałki, która mogłaby być jakąś przesłanką do tego, że ok, coś tu się odwracamy. Faktycznie już jest na tyle duży ruch, że wybija nam dno ostatniego impulsu, który był tutaj w trendzie spadkowym, ale tego nie ma na razie. Nawet jeżeli to będzie, to jest tylko jedna przesłanka, która nie daje mi gwarancji, że ten trend się już na dobre odwrócił. Z tym, że jest to istotne miejsce dla podtrzymania dalszych spadków, ale jeżeli faktycznie udałoby się pokonać poziom cenowy 109 i tam 68 centów, to faktycznie mogłoby to dać nam przesłankę do tego, że ok, próbujemy dalszych wzrostów i wtedy mam większą chęć do tego, żeby nazywać ruchy do dołu jako korekty, a do góry jako impulsy i próbować szukać zakończenia tych korekt w celu dołączenia się do dalszych wzrostów. Także tak widzę ropę. I na koniec walor, który był w komentarzach jako prośba do przeanalizowania, Lauren na New Connect. Walor wygląda z perspektywy dużego interwału w taki sposób, że cena gdzieś tam <clears throat> oscylowała w jakichś tam poziomach cenowych, po czym dynamiczny wzrost, jakaś euforia tutaj na rynku i później weryfikacja tej euforii, czyli powrót do miejsca, z którego wyszliśmy tak naprawdę. Więc ja patrząc na to technicznie powiedziałbym tak, albo zanim technicznie, to powiedziałbym w ogóle o tym wykresie w ten sposób, że to był okres, gdzie było tanio, to był okres, gdzie było drogo i teraz jest znowu okres, gdzie wydaje się, że jest tanio. Czy może być taniej? Oczywiście, że może być taniej, ale na tym wykresie <clears throat> wiemy już o tym, że w historii tego wykresu są to poziomy dla tej historii, że to jest tanio znowu. Może być jeszcze taniej, tak jak było tutaj powiedzmy, ale już jest to stosunkowo tanio. Jesteśmy po spadkach bardzo dużych, prawda? 88%, więc inwestor patrzy na to w ten sposób, że on nie kupuje tutaj, tak, tylko interesuje go kupowanie w dołkach, po dużych spadkach. Czyli to już jest pewna przesłanka do tego, że fajnie. Technicznie rzecz biorąc, teraz patrząc sobie na te spadki, to te spadki utrzymują trend spadkowy. To znaczy, że jak widzicie, wyznaczyłem sobie tutaj czerwone strzałki, te czerwone strzałki cały czas są, nie ma nawet zielonej strzałki, więc żadnej perspektywy na wzrosty tu jeszcze nie widzę technicznej. Ja potrzebowałbym wzrostu, który pokaże mi ewidentne złamanie, może wybicie nawet tego wierzchołka będzie dla mnie sygnałem, że ok, mamy impuls, więc teraz jak się pojawi korekta, to będę próbował, tylko że tak ten impuls i ta korekta może nam zrobić ruch głębokości tej fioletowej korekty i to dalej dla podtrzymania globalnego tego trendu będzie próbą bicia dalej po nowe dołki.
Więc tak widzę ten walor na dzień dzisiejszy. Nie ma tu dla mnie nic istotnego, co by wskazywało na to, że już rozpoczynają się dla mnie techniczne wzrosty. Więc ja potrzebuję, żeby to <clears throat> zinterpretować, że faktycznie mamy jakąś próbę złamania trendu. Potrzebuję takiego ruchu. Dopóki go nie ma, to dla mnie po prostu inwestycyjnie jest to tylko stosunkowo tanio. I tyle. Dobra, to by było na tyle z dzisiejszych analiz. Ja Wam życzę wesołych świąt i widzimy się za tydzień. Cześć.